Cześć, jestem Kasia z projektu społecznego Ponadpodstawowi.
Ja Natalia. Ponadpodstawowi.
Dzisiaj przeprowadzimy rozmowę z panią magister, panią psycholog Anną Oleksy z gabinetu psychologiczno-pedagogicznego Rozwój, która opowie nam o stresie, który dotyka uczniów ostatnich klas szkoły podstawowej oraz jak sobie z nim poradzić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z własnego doświadczenia oraz rozmów z rówieśnikami wiemy, że koniec szkoły podstawowej to stresujący czas. Jakie są najczęstsze źródła stresu w tym, w tych klasach?
No takim głównym źródłem stresu, z tego co ja słyszę w swoim gabinecie, to oczywiście jest zbliżający się egzamin, egzamin ósmoklasisty. Ale nie możemy wyłączyć jeszcze życia nastolatków, ponieważ jeszcze dodatkowo przecież nastolatkowie zawiązują nowe relacje, może wychodzą z tych relacji, może jest tak, że te relacje są nie do końca udane, nie do końca takie, jakie by chcieli, żeby byli, żeby one były. I w związku z tym to też jest mocno stresujące. Nawiązywanie nowych kontaktów, odnajdywanie się w rzeczywistości, dość dużo materiału, z którymi sobie też, z którym sobie też muszą poradzić. Presja, to wszystko może konotować jednak duże poczucie stresu u tych młodych ludzi.
E, Jakie są długoterminowe konsekwencje chronicznego stresu?
Mm. Tutaj właśnie mówimy o tym naszym y, niestety dystresie, bo eustres jest dobrym rodzajem stresu, jest stresem, który nas mobilizuje i daje nam kopa do działania. Natomiast w tym dystresie, czyli w tym takim stresie, który nas paraliżuje i jeżeli on trwa dłużej, no to niestety, ale mamy, jeżeli mówimy tutaj o takich, o takim środowisku szkolnym, możemy mieć problem z takimi funkcjami poznawczymi jak pamięć, jak koncentracja, jak uwaga. Na pewno zdarzyło się tak każdemu z nas, jak tutaj jesteśmy, że pod wpływem bardzo silnego stresu, pomimo tego, że wiemy, to zapominamy. Mamy dziurę w głowie. I w związku z tym to właśnie jest wynik naszego kochanego, w cudzysłowie, takiego mocnego stresu, który nas blokuje, odcina nam tę funk- tą funkcję, którą, którą pełni hipokamp, czyli funkcja pamięci jest całkowicie tutaj odcięta, albo przynajmniej częściowo. Jeżeli ten stres trwa długo, to oprócz takich problemów właśnie w funkcjach poznawczych możemy powiedzieć o problemach ze snem, to znaczy nie możemy zasnąć, albo nam się chce bardzo długo spać, wstajemy, jesteśmy niewypoczęci, niewyspani. Może być tak, że zajadamy. Najczęściej słodkie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy w naszym mózgu Uwalniają się hormony, które dają nam poczucie szczęścia i to nas napędza, żeby choć trochę się odstresować w cudzysłowie. Co jeszcze? Mówimy o właśnie nadmiernej senności, bezsenności, o takim zwiększonym apetycie albo w ogóle nie jemy. Są osoby, które jak się stresują, nie jedzą nic albo prawie nic. Mówi, mówi, mówią, nie mogę z tego stresu nic przełknąć, nie mogę nic w, zjeść. Mówimy też o takiej większej podatności jest jednak na problemy związane z depresyjnością albo z zaburzeniami lękowymi. No, takie objawy fizyczne, no to oczywiście mm, problemy związane z drżeniem mięśni, z drżeniem kończyn, z drżeniem rąk, nóg. Jeżeli się stresujemy, jeżeli ten stres nadmierny, mamy wypieki, może być też takie tunelowe, tunelowe widzenie, czyli tunelowe takie, gdzie widzimy tylko tę część, na której się koncentrujemy, nie, nie dostrzegamy niczego z pomiędzy, niczego z zewnątrz. W związku z tym to też nas, to też koncentruje tą naszą uwagę na, na tym zadaniu. Mówimy tutaj też o oddechu, bo oddech to życie, a jeżeli my się stresujemy, to niestety ale oddychamy płytko. I ten oddech jest bardzo często przyspieszony, albo tak jesteśmy na wdechu cały czas. Także ta, ten chroniczny stres nam bardzo mocno szkodzi. Niestety.
A jak negatywny stres wpływa na wyniki szkolne oraz relacje z innymi?
No właśnie, jeżeli za bardzo się będę stresować, czyli jeżeli nie będę umiała opanować tego stresu, jeżeli nie będę sobie umiała poradzić ze stresem, to pomimo, że będę się uczyć i się nauczę, może być tak, że na teście, na egzaminie albo właśnie podczas odpowiedzi będę miała czarną dziurę, ponieważ tak odetnie ten stres moje właśnie funkcje poznawcze, że nie będę umiała odtworzyć materiału, czyli będę mogła mieć gorsze wyniki w nauce, czyli będę mogła się obawiać, że ten stres wpłynie na przykład na jakość, na rezultat zdawanego przeze mnie egzaminu. Tak, natomiast jeżeli chodzi o um, relacje, to też jest tak, że jeżeli my się stresujemy, to um, Bardzo często słyszę w moim gabinecie, że ciężej nam jest wejść w inną relację, ciężej nam jest zawiązać tą relację. No bo jeżeli ja się stresuję, to nie będę miała na tyle takiej, um, takiej przestrzeni do tego, żeby podejść do kogoś, żeby wejść w jakąś relację, żeby nawiązać nową relację. To też tutaj takie skutki społeczne dostrzegamy niestety. Też nasze poczucie własnej wartości na tym będzie cierpieć. Bo powiemy, no tak, to ja jestem już do niczego, możemy tak, tak powiedzieć, to ja jestem już do niczego, no to, no to, no to ja już pewno nie, nie uda mi się, o tak, tak można by było powiedzieć. Nie uda mi się, nie uda mi się, nie wiem, zdać tego, nie uda mi się znaleźć fajnych ludzi, no i to też nas bardzo mocno blokuje, bo zobaczcie, że to jest takie błędne koło. Czyli ja się stresuję, nie wychodzę do ludzi i później mam trudność z nawiązaniem relacji i ja chcę tą relację mieć, ale jej nie mam, bo się stresuję, bo jestem wycofana bardziej. Więc to, to jest trudne.
Skoro zagłębiliśmy temat, to jakie są najskuteczniejsze sposoby, żeby uczniowie sobie radzili z tym stresem?
No właśnie, na szczęście mamy takie sposoby. Jest ich dość sporo, ale tak jak mówiłam, oddech jest bardzo ważny. On jest dalej niedoceniany. Mamy bardzo duże narzędzie w ręku, a mianowicie nasz oddech. Oddech to życie. Jeżeli nauczymy się dobrze oddychać, oddychać przeponowo, możemy bardzo szybko wyeliminować nasz stres. Jak to zrobić? Takim, takimi częstymi ćwiczeniami jest dzielenie sobie tych wdechów, przystanków i później wydechów. I jeżeli wdychamy powietrze, powiedzmy, przez nos, robimy sobie głębszy, ale nie za głęboki wdech. Powiedzmy przez te cztery pięć sekund. Przytrzymujemy znowu na te cztery sekundy i wydychamy przynajmniej, przynajmniej dwa razy dłużej, przynajmniej, bo zaleca się przynajmniej trzy razy dłużej, żeby ten wydech był. Czyli w praktyce to wygląda tak, że wdech te cztery sekundy, przytrzymujemy kolejne cztery czy pięć i wydychamy przynajmniej trzy razy dłużej. Jeżeli powtórzymy tę sekwencję trzy cztery razy, też nie za dużo, żeby nie, się nie zhiperwentylować, to Dość szybko powinniśmy dojść do równowagi, dlatego że wtedy w naszym mózgu, gdzie budzą się hormony i jest alarm, alarm, stres, już coś się będzie działo, to tutaj odzyskamy równowagę przez to, że dotlenimy się, że wyciszymy się, że będziemy mogli zobaczyć, ok, ale nic się takiego nie dzieje. Czyli możemy się wtedy skupić na faktach, bo stres to przecież bardzo dużo emocji, coś się załamuje w naszym życiu albo boimy się, że się załamie. No i co? No i wtedy dużo emocji, dużo też hormonów nami rządzi. Więc pierwszy oddech. Drugie, wizualizacja. Wizualizacja też jest ciekawa, dlatego że my sobie będziemy wyobrazi-, wyobrażać, wyobrażamy sobie, jak to wszystko będzie wyglądać, co może, możemy przejść do tego, co może się najgorszego wydarzyć. I później e, weryfikujemy, czy to rzeczywiście jest e, prawdopodobne. Bardzo często e, nasz lęk nam podpowiada rzeczy tak bardzo irracjonalne, że możemy się nawet uśmiechnąć później, jak sobie tak z perspektywy na to popatrzymy. E, Ale zazwyczaj możemy przejść do takiej wizualizacji, gdzie wyobrażamy sobie, jak, jak już zdaliśmy, jak już na przykład zakończył się egzamin, wychodzimy z sali, jak się czujemy wtedy, jak czujemy tą ulgę, jak możemy odetchnąć <laughs> głębiej. Możemy sobie pogratulować, możemy sobie zrobić jakąś małą niespodziankę, nie niespodziankę, ale y, jakąś małą y, nagrodę możemy sobie dać, że daliśmy radę, że pomimo, że to było dla nas trudne, daliśmy radę z tym, jak się czujemy, jak się rozluźniają nasze mięśnie. No i taka trzecia z takich główniejszych technik to właśnie ta koncentracja na tu i teraz. Czyli jeżeli mamy bardzo napięte te mięśnie, to spróbujmy je bardzo świadomie delikatnie spiąć i rozluźniać. I skupmy się na tym momencie rozluźnienia, żeby zobaczyć i zapamiętać sobie, jakie to jest przyjemne uczucie, jak rozluźniam świadomie te mięśnie. Nieraz jest tak, że coś nas boli i mówimy, o tu najczęściej, tu najczęściej, najwięcej jest tutaj w naszych barkach, bo tutaj wszystko zazwyczaj na tych naszych barkach nosimy i tego jest dużo, a szczególnie jak się stresujemy, to wszystkie mięśnie mamy spięte i barkowe, i mamy mięśnie wokół oczu, i wokół ust. I tutaj mamy przecież kark spięty, cały kręgosłup, miednica, łydki. Bardzo często mamy też napięte dłonie, gdzie nieraz tak do walki się przygotowywujemy wręcz, prawda? To jest wszystko w dużej mierze nieświadome. Jeżeli my świadomie do tego podejdziemy, czyli będziemy tę chwilę przeżywać świadomie, będziemy mogli świadomie to też rozluźnić. Więc też zapraszam do takiej uważności, do świadomości, na koncentracji się, co jest tu i teraz. Nie jest to łatwe, ale da się to fantastycznie wyćwiczyć.
Te metody można zastosować dłuższy, na dłuższy czas przed stresującymi sytuacjami, o których wiemy, ale również przed tą samą sytuacją stresującą. A czy są jeszcze jakieś techniki, które możemy zastosować przed taką nagłą sytuacją, która nas bardzo stresuje, na przykład przed samym egzaminem ósmoklasisty albo przed wejściem do nowej szkoły?
Mhm. No właśnie, jak już jesteśmy przed tym budynkiem, albo już nawet weszliśmy do tego budynku i wiesz, że jesteś w budynku i za chwileczkę będziesz pisał, będziesz pisała egzamin, to y, jak najbardziej, jeżeli czujesz, że dopada cię coraz większy stres, czyli ten poziom bardzo mocno, bardzo mocno rośnie, e, możemy właśnie skoncentrować się na tym, co jest wokół nas, czyli przenieść naszą percepcję, naszą uwagę z tego mojego stresu, który, którego ja czuję, na to, co jest wokół mnie. I możesz policzyć przedmioty, które mają taki sam kolor, kształt, fakturę. Na przykład dziesięć takich samych kształtów, kolorów, faktury, jak najbardziej. Możesz się przytulić, to mamy taki uścisk motyla, choć to już musi być większa taka swoboda i taka przestrzeń do tego, ponieważ jak się przytulamy, to czujemy, że, że ktoś nas obejmuje, a jeżeli ktoś nas obejmuje, to zazwyczaj wtedy czujemy się bezpiecznie. E, czyli to jest jeszcze takie, takie dodatkowe czynniki. No oczywiście oprócz tych, co tutaj wymieniłam, to takie tak bardzo na szybko. E, I takie też utwierdzenie się w tym, e, czyli odwołanie do faktów. Wiem, że się uczyłam, wiem, że się nauczyłam, a teraz to napiszę.
Czyli wiemy już, że dzięki pewnym technikom i metodom możemy w pewnym sensie sami kontrolować ten swój stres, ale czasami to nie jest wystarczające. W takich wypadkach jak rodzice i nauczyciele mogą pomóc uczniowi?
Hmm?
Myślę, że takie wsparcie nas dorosłych jest bardzo ważne. Jest, to jest też tak, że nam dorosłym się jednak trochę ten stres naszych dzieci, naszych uczniów może udzielać, bo empatyzujemy, bo to są osoby, które są dla nas ważne. W związku z tym my dorośli mamy takie zadanie, żeby przyjąć, czyli być obok, wesprzeć, przyjąć, czyli my mówimy to skontenerować ten stres, czyli na tyle zapanować nad naszym stresem, żeby ten stres Wam nie oddać, żeby się nie udzielił właśnie młodzieży, żeby się nie udzielił naszym dzieciom, naszym uczniom i żeby wesprzeć w tym wszystkim. No ale żeby to zrobić, to też my dorośli musimy jednak wiedzieć, jak sobie z tym stresem radzić. Więc musimy znać też metody, powinnyś, powinniśmy znać też metody, jak sobie z tym stresem poradzić. Jeżeli znamy takie metody, jeżeli jesteśmy w stanie się zregulować dość szybko, to myślę, że takie wsparcie właśnie takiego dorosłego, który będzie w stanie uspokoić właśnie przez swoją postawę, przez ton głosu, przez to bycie obok, jest bardzo ważne.
Zmiana otoczenia dla uczniów też jest bardzo ciężka. Z jakimi konsekwencjami i trudnościami się mierzą uczniowie?
Mhm. Rozumiem, że pytasz, Natalko, o tych, którzy wchodzą już do nowej szkoły, tak?
Tak.
Mhm. Czyli jeżeli wchodzimy w nowe otoczenie, w nowe środowisko, to możemy mieć pewne trudności związane z tym, że będą obawy, jak się zaadoptuję, czy nawiążę nowe relacje, czy nie nawiążę, jakich kolegów, jakie koleżanki spotkam, czy dam sobie radę w tym środowisku, czy podołam z tym, co mnie czeka a propos materiału, jacy będą nowi nauczyciele, jak będę odbierany, czy będę akceptowany, czy będę akceptowana. Do tego jeszcze każdy ma swoją historię życia. Przecież my wchodzimy w te nowe doświadczenia życiowe już z tym, co mamy za sobą, czyli taka nasza historia z poprzedniej szkoły, ze szkoły podstawowej też ma spore znaczenie i to nam też w dużej mierze będzie wyznaczać, będzie podkreślać, z jakim my nastawieniem możemy wejść do tego nowego środowiska, do rozpoczęcia tego pięknego, nowego okresu, jaki już Wy rozpoczęłyście w swoim życiu.
A w takim razie jak przygotować się pod względem psychologicznym do pójścia do nowej szkoły?
O, to jest jak najbardziej bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę na to, że idę do nowego środowiska i teraz pytanie, czy idę z taką ciekawością, czy, czy chciałabym już rozpocząć, zobaczyć, jak to wszystko będzie, czy mam pewne trudności, czy mam pewne obawy, bo nieraz jest tak, że te obawy są. I tak, tak jak mówiłam, może to być związane z historią naszego, naszego pobytu w szkole podstawowej, jak tam się wiązało to z naszymi właśnie relacjami, z naszymi, z naszą sytuacją, którą, którą wtedy mieliśmy, jak czuliśmy się w tej szkole podstawowej. Jak się przygotować? Jeżeli czujemy pewną obawę, to myślę, że warto jest pomyśleć nad tym, co ja już mam, czyli jakie ja mam zasoby, czyli co już potrafię. Zwróćmy uwagę wtedy na to, że przecież ja jestem już po egzaminie, po egzaminie ósmoklasisty, więc już zetknęłam się z takim dużym wyzwaniem, z dużym stresem, który yy, dla niektórych większy, dla niektórych mniejszy, który, którym sobie poradziłam, którym dałam sobie radę. W związku z tym mam już pewne doświadczenia, mam już pewne zasoby, do których mogę się odnieść, co y, mnie wyróżnia, co ja bym chciała, co ja mogę dać innym. Y, Myślę, że mogą się pojawiać takie myśli, a co będzie gdy, a, a co ja wtedy zrobię, a może mnie nikt nie polubi, a może nie zawiążę żadnych relacji, a może te relacje będą e, trudniejsze. Jeżeli takie myśli nas nurtują dość mocno, i to jest ten okres zazwyczaj wakacyjny, co dla niektórych może być trochę trudniejszy właśnie przez to napięcie, to myślę, że warto też porozmawiać z naszymi przyjaciółmi, kolegami, koleżankami, bo przecież nie tylko my mamy taką trudność. Może być tak, że inni też się będą trochę stresować, jak to będzie w nowej szkole. Czyli zobaczcie, to jest już takie, taka grupa wsparcia, prawda? Czyli robimy sobie takich, takich, taką naszą prywatną grupę wsparcia, gdzie inni mogą się wymieniać tymi doświadczeniami, tymi też obawami, myślami, emocjami. Jeżeli nazwiemy tą emocję, to nam jest łatwiej. Możemy już zlokalizować, jak to się dzieje. Czyli takie grupy wsparcia, jeżeli mamy taką możliwość, mamy taką przestrzeń, to porozmawiajmy też z zaufanym dorosłym, żeby zobaczyć, jak, jak na to można spojrzeć jeszcze Na co zwrócić uwagę, jak to wygląda trochę z innej perspektywy. Jak ktoś koło nas stoi, to ta perspektywa zupełnie się zmienia. Więc to tak na początek. Jeżeli to oczywiście dłużej będzie trwało, to możemy się zastanowić ewentualnie nad jakimś skorzystaniem z konsultacji, z pomocy z zewnątrz u specjalisty. Natomiast tak na początek to właśnie ci najbliżsi, ta, ta niezawodna grupa wsparcia, jak ja to nazywam w cudzysłowie, jest bardzo ważna.
A jakie są inne problemy natury psychologicznej, z którymi mierzy się młodzież z klas siódmych i ósmych?
No tutaj dość często właśnie spotykamy zaburzenia w obszarze lękowym i zaburzenia depresyjne. To są takie dwa obszary, które są dość często spotykane w gabinecie.
E, W takim razie jak sobie z nimi radzić?
Jeżeli mówimy o zaburzeniach w obszarze depresyjnym, w obszarze lękowym, zazwyczaj jest tak, że one ewoluują. Jeżeli wyłapiemy je na początku, bo tak naprawdę ważne jest, żebyśmy dotarli, gdzie jest to źródło tego naszego lęku, tego albo obniżonego nastroju, albo już depresyjności. Myślę, że to samo zauważenie, im szybciej, tym lepiej, i ewentualnie skonsultowanie się ze specjalistą daje nam większą taką możliwość i szansę na to, że będziemy mogli szybko zareagować, szybciej może się ten problem zostanie naświetlony i przez to myślę, że też taki, takie rokowania a propos właśnie poradzenia sobie z tym są zdecydowanie lepsze.
Czy jest jeszcze coś, czym Pani by się chciała podzielić z naszymi widzami?
Na pewno trzymam za Was kciuki bardzo mocno. Wiem, że macie wszelkie zasoby i wszelkie możliwości do tego, żeby sobie poradzić na egzaminie, który Was czeka. Na pewno trzeba się dobrze wyspać, dobrze zjeść przed egzaminem, wyjść trochę wcześniej, żeby się nie stresować, a jak już wejdziecie do szkoły, to macie już taką ściągę, co zrobić, jak Was dopadnie stres. To samo może pojawić się, jak już będziecie pisać, mogą być różne myśli. Aha, zaraz, zaraz mi serce wyskoczy z klatki piersiowej, już się pocę, drżą mi ręce, nie mogę oddychać. Taką samą metodę można zastosować, powiedzieć sobie stop, teraz robię sobie dwadzieścia sekund przerwy, rozejrzę się wokół siebie, policzę sobie dwadzieścia albo dziesięć przedmiotów, które są, mają podobny kształt, kolor, fakturę.
Wezmę sobie oddech świadomy i ruszam dalej. Także powodzenia.
Dziękujemy za rozmowę. Z nami była pani Anna Oleksy z Gabinetu Psychologiczno-Pedagogicznego „Rozwój”.
Ja również dziękuję Wam za rozmowę.